Ostatnio sprawdziłem, jaką kondycję prezentują obecnie karty w formie, więc nie mogąc się powstrzymać, postanowiłem zobaczyć również, co prezentuje sobą obecnie najtańszy możliwy skład ikon z użyciem kart na każdej pozycji, którego budowa była wręcz wyzwaniem, z tego względu, że na niektóre miejsca w składzie dostępnych jest obecnie po kilka legend za najniższą możliwą cenę. Jak pamiętamy, jeszcze kilka lat temu najtańszy możliwy skład ikon kosztował na etapie marca, kwietnia czy maja nawet dobre trzy miliony monet, bowiem w niedalekiej przeszłości białe karty były przymusowym budulcem składów w S B C o najlepsze legendy i to znacznie podbijało ich cenę, która nijak odnosiła się do ich realnej jakości. Teraz jest już inaczej, gdyż każdego dnia o godzinie dziewiętnastej za ledwo ponad siedemdziesiąt tysięcy monet od sztuki jesteśmy w stanie kupić na Xboxie nawet wiele prime'ów takich jak Kluivert, Veron, Larsson czy Hernandez, a cena ta jest wyższa jak zwykle jedynie w przypadku bocznych obrońców, gdzie Petit oraz Zambrotta wersji Baby kosztują kolejno osiemdziesiąt oraz sto tysięcy monet, co sprawia, że finalnie skład, który przygotowałem do dzisiejszego odcinka, da się nabyć na Xboxie już tylko za około osiemset tysięcy monet. Z punktu widzenia historii Ultimate Team, ekipa Ikon za mniej niż milion, w której znajdują się primy, no, zdaje się być dość atrakcyjnym kąskiem, a fakt, że jest to najtańszy możliwy zespół, dodaje całości kolorytu. Natomiast przechodząc już do faktów, spodziewałem się, że ta drużyna na etapie maja będzie słaba, ale nie spodziewałem się, że będzie z nią aż tak źle, bo przecież wśród wszystkich najtańszych kart, mogąc wziąć na atak na przykład Vieriego i Inzaghiego, ja sięgnąłem po Hernandeza i Kluiverta, którzy w teorii są znacznie lepsi, jednak mimo to ich umiejętności ostatecznie niezbyt pomogły w rozgrywce na tym etapie życia Ultimate Team. Można było się spodziewać, że w grze, w której mamy już niemalże stu środkowych obrońców z tempem wynoszącym co najmniej osiemdziesiąt pięć, no nie sprawdzi się defensywa, w skład której wchodzi L O z pace'em notowanym na osiemdziesiąt i trzema S O, którzy nawet nie ocierają się o tę wartość. No ale nawet ten najdroższy Baby Zambrotta wykazywał spore problemy z przyspieszeniem oraz zwinnością, przez co realnie nie mogę powiedzieć o nim, że tym gościem gra się lepiej niż Klausem w wersji Headliners, którego mogliśmy pozyskać drogą S B C już na początku stycznia za jakieś sto tysięcy monet. Zresztą przechodząc do pomocy, sytuacja nie wygląda zbytnio lepiej, bo Ballack, który jeszcze w grudniu po południu rządził sobie na wirtualnych boiskach, teraz ma problem z doskokiem do przeciwnika, chociaż największe negatywne wrażenie zrobił na mnie i tak Dennis Bergkamp, bo przecież Holender po swoim debiucie w Ultimate Team był bardzo użytecznym, ogarniętym piłkarzem, a i teraz jego karta Optimus wygląda na bardzo dopieszczonego ofensywnego pomocnika, bowiem możemy ujrzeć na niej osiemdziesiąt sześć tempa, dziewięćdziesiąt podań dziewięćdziesiąt dwa strzałów oraz dryblingu, no a do tego legenda Arsenalu posiada cztery gwiazdki sztuczek, jak i pięć gwiazdek słabszej nogi, więc w teorii jest to po prostu rzeźnik, no a w praktyce tego rzeźnika ocenionego na dziewięćdziesiąt trzy da się nabyć już za mniej niż dwieście tysięcy monet, no i faktycznie z nim musi być coś nie tak, bo nawet ta najtańsza wersja Holendra znajdująca się w moim składzie miała niesamowite problemy z walką bark w bark, ogólnym dryblingiem, jak i przede wszystkim strzałami finezyjnymi, no bo szczerze mówiąc chyba nie widziałem w tym roku dziwniejszych i trudniejszych finezji do wyczucia. A żeby było ciekawiej, Bergkamp posiada dodatkowo cechę strzały finezyjne, więc w tej drużynie najbardziej wyróżniali się ostatecznie Kluivert, Hernandez oraz Czech, bo ten ostatni broni po prostu poprawnie jak na bramkarza ocenionego na osiemdziesiąt osiem, a Hernandez chociaż przy niemalże każdym kontakcie fizycznym traci równowagę oraz piłkę, to jest przynajmniej na tyle szybki, że jeśli znajdzie kawałek przestrzeni, jest w stanie pomknąć na bramkę i wykończyć akcję sam na sam z bramkarzem, podczas gdy Kluivert nadrabia nieco braków swoim okazałym wzrostem, sylwetką i ogólnie dysponuje mocarnymi strzałami, jak i główkami, więc jest to taki typowy napastnik, który obecnie sam od siebie zbyt wiele nie wniesie, ale można posłać mu piłkę, by wykończył akcję, by był takim ostatecznym snajperem. Natomiast podsumowując tę drużynę jako całość, nie poleciłbym nikomu tego składu nawet do rozegrania kwalifikacji fut Champions, bowiem za osiemset tysięcy monet da się obecnie zbudować co najmniej trzy razy lepszy skład bez użycia jakichkolwiek ikon, a zamiast tego chociażby z informem Cristiano Ronaldo na szpicy. I dlatego, nawiązując do tego, co mówiłem wcześniej, kilka lat temu najtańszy skład legend kosztował na przełomie marca i kwietnia co najmniej trzy miliony monet i nie był wart swojej ceny, ale obecnie, chociaż ta kwota za całą drużynę jest znacznie niższa, to ta ekipa w podobnym stopniu jest wciąż nie warta swojej ceny, bo tak na dobrą sprawę jest tak źle, że zagranie tym zespołem to powinno być jedno z wyzwań, które wylosować mogę w naszej serii objętej patronatem K F C. Ale też fakt, że tak wyjątkowe karty stały się na etapie maja tak beznadziejne w dwudziestej dwójce, pokazuje nam też jasno, na czym opiera się ta gra i że w dużej mierze rządzą w niej wysokie umiejętności zawodników przełożone nad umiejętności graczy. Bo na dobrą sprawę tak źle nie wyglądało to jeszcze w tej sferze nawet w FIFA osiemnaście, gdzie na długie miesiące po jej premierze dało się osiągnąć dobre wyniki w fut Champions zwykłym złotym składem. No a teraz kto nie posmaruje, ten nie pojedzie. I dlatego po tym, co tutaj zobaczyłem, radzę się trzymać z daleka od najtańszych ikon, które gdyby nie tak wysoka cena Quicksellu, byłyby pewnie jeszcze znacznie tańsze. No bo to właśnie przede wszystkim cena jest jeszcze w ich przypadku jako takim wyznacznikiem jakości. Jeśli jakaś legenda kosztuje więcej niż trzysta tysięcy monet, no to może być z niej jakiś użytek, albo przynajmniej poradzi sobie ona jeszcze w obecnych warunkach fut. No a jeśli nie, to możliwe, że sama z siebie będzie miała ona problemy, by walczyć o jakąkolwiek użyteczną rangę w jakimkolwiek trybie FIFA dwadzieścia dwa. Na dziś to tyle. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!